No, piątek nie mam.
No kuźwa, no.
Dobra, może stokową lorkę.
Rusz się deklu tym isem.
To dziewiątka, nie?
No.
Dla mnie to może być.
Pewnie ostatnia bitka, chyba że szybko pójdzie.
Ale debila mamy wisie, naprawdę. Z wybitnym kretynem.
Kogo, kogo my mamy dzisiaj na streamie?
Z medami dziewiątymi to słabo, muszę coś innego wziąć.
Zobaczymy. A ja to skąd takie, jak to się mówi, ee, gdzieś to napisałeś, a, góralskie powiedzenia znasz?
Dawaj, Kogier, coś. Tutaj jest tylko tam w ogóle ktoś pyta, czy ty śpiewasz.
Ja? Ja mam śpiewać?
W chórze.
A, bardzo. <clears throat> A skąd takie pytanie?
Tańczy w balecie.
Od pajaco. Żebyś robił jakieś te jingle.
Nie, nie umiem śpiewać.
Jingle.
Siema, Obluk.
Nie, nie śpiewam.
Jingle to my z Jodą możemy robić w piątki.
Szczęście.
<laughs> Możemy zrobić mighty jingle.
<laughs>
Dobra, Mazi, ja kapuję. A.
Dobra, czy jest tu jakiś urodzony spotter?
Nie wygląda. Przedek chyba tylko. Albo Pershing. Chyba że ktoś tam S P D podjedzie.
Nie, znowu się skończy, że musiał jechać do miasta, kurde. Siema, skalp.
Wszystko znacie i wiecie, tak? To jest chyba.
A dzisiaj chyba u Domina był fajny obrazek na tym Lakeview, że tam jakiś magnes, nie?
No. Bo tu jest w roku?
Ja strzelam. Ktoś inny spotuje.
No tak. Ja nie mam, ja mam krótszy zasięg od ciebie.
Ja ładuję jeszcze. Ale tam dalej nie jadę, bo dostanę bęcki.
User left your channel.
No nie mam zasięgu nawet na ten. Na... Ja tu nic nie wyspotuję.
User was moved out of your channel.
Ja mam jeszcze krótszy od ciebie.
Strzelają, ale... Ale spota nie dostałem.
<laughs> Wiemy.
Coś jest tutaj na tym.
O Boże.
Właśnie.
Czego wyrwałeś?
I trzy. Niewyświecony jestem. A dostałem za czterysta dwadzieścia.
Pieprzona arta.
Nasz med pisze nice game, no middle. To w sumie mógł sam pojechać, jak taki ma problem.
A, bardzo dobrze, Skalpo, że nas informujesz na czacie o tym.
Siema wybuchowy Turek.
<laughs>
Szkoda, że wpadłeś na cztery minuty.
Allah Akbar.
Kto się spóźnia, tak ma. Tam drzewka się łamią, coś tu wyjedzie zaraz. Jest trzy.
Powinni coś z tą fałką zrobić niemiecką dziewiątego tieru, bez kitu. Nieprzebijane kompletnie od przodu.
Mhm, rozmyśliłem się. Chciałem go zgęsić i dupa.
No! Zrobiłeś taki pocisk?
Mam dwie pestki. U, Isu tam jest. To ja dziękuję za Isu. Storku.
To, dobra, ty jesteś tak kleję, ty za mną.
Pudło. Dwa pudła. Ładuję. S T nam zjadą. Ależ nędza.
Jedną peskę wsadziłem, nie?
Jeszcze dwadzieścia siedem sekund. Tak, jak lew jest w, w aleju. Dłużej nie da rady pajacu. sześć sekund, Stork.
Staram się podtrzymać to jak najdłużej pot, pot, potrafię, nie? Ale... Na długiej ta pałka jeszcze...
Dobra, jestem przeładowany.
Nie pchaj mnie tym cztery sześć! Wypchnął mnie typ komp... Ja pierdzielę. Ja...
Dobra, na gęsi.
Dobra, ja ładuję, pięć sekund.
Doję go.
Dobra, kończ go, ja kończę i, i tego K W cztery.
Dwie pestki.
Odpała. K W cztery skończony.
Mam dwie pestki, cztery, trzy.
Plecy mamy. Tył, tył, Turok, który, tył, tył.
Mam dwie pestki. Gęska.
Dobra, kończę.
Nie mam pestek. Ładnie.
Nice, Kogier, dzięki.
Yy, nie mam pestek.
Ja też nie.
Isu na mnie jedzie. A, jak?
Nie wiem, Turok, jakkolwiek dałem ci gąskę na nim, nie?
Zostaw mnie. Tam wraki były, nie mogłem się wycofać. Było blisko.
Przeżyj jeszcze dwanaście sekund. Zaraz ich skończymy.
Jeszcze podpalił go, zobacz.
siedem. <laughs> Dobra, jest mój.
W ogóle to, że my w tym mieście żyjemy, to...
Ja nie potrzebuję drugiej rakiety. Minimalnie przyleciał pość. Dobra, kończ tego tak?
A.
Ładnie.
To nie wolno wyjechać stąd, bo ta fałka tutaj mierzy na sto procent. No i hit załadowany trzeba mieć.
No kurde, na środku ten Centurion. Oni hapsów mają dużo więcej.
Czegoś bicia tego Centuriona, czy nie bardzo?
Nie.
Jest, jest, bo on jest kurde, tylko że bazę zdekapujcie najpierw.
Nie, nie ma właśnie, o to chodzi.
Jest na pewno, bo on wisi.
Wyjedziesz? Wyjedziesz? Pierwszy?
No.
Dobra, to wyjeżdżamy.
On pewnie za tym murkiem jest, co?
Grom go tam wie.
W prawo będzie, po prawej. A tu jest.
Strzelił? sześć sekund, on ma sto piątkę.
Strzelił, dawaj, wyjeżdżaj i na bok go. No, no, no. Dobra, pięknie.
Centurion środek.
On tam utknął po prostu. Ładnie, ładnie. Ale i tak jeszcze wpyty mają tych czołgów. Pięknie. Ależ. Leopard. Generalnie Leopard jest sam.
Musicie mnie chronić.
czternaście sekund.
No to ty musisz i tak mnie chronić.
Chowaj się.
Musisz przyjąć i go wykończyć po prostu.
Ale mi się historku schowa, obieć kościół od góry.
Póki jeszcze tamte czołgi nie dojechały.
Ding! Ja pierdzielę. Nice.
Jest tu sto jeden na plecach, uważajcie. Znaczy z przodu. Uważaj, Kogier, nie wierzaj tu, nie wierzaj. Staniesz. G W Arta.
Widzę.
Za wami.
Ile masz pestek, Kogier? Ładujesz?
Nic! Ładuję osiemnaście sekund.
Su sto jeden wyjeżdża.
Musisz tankować, Kogier. Tetrak.
dziesięć sekund. Schowaj się. siedem, sześć.
Czy ten G W wyjechał, zobacz.
Gleba w takiej chwili, nie?
Ach, nie trafił. Pięknie.
Spokojnie, Kogier, spokojnie. Szanuj H P, bo jeszcze Trimetal. Dobra.
Uff. To ładnie, macie już dziesięć kili.
Ładnie, ładnie ogarnęliście.
K M został w oleju.
Ładujemy ładujemy H M. Abym wykończył to su, wiesz, ale to, to zglebiło mi, widziałeś Turok, nie?
Ja się przeładuję, dobra?
Mhm.
O kurde, borsuk na plecach.
O fuck. Chuj.
User disconnected from your channel.
Musisz dać radę, ale podjechał. On dziesięć sekund będzie ładował. Zdążysz.
Storkus dziewięć, nie?
Mhm.
No, kto pierwszy strzeli? Brawo!
Crucial!
Uhuhu.
<laughs>
No, to była bitwa na streama, co?
No zakończenie, taka...
Na zakończenie.
No.
Jak miał fuksę, że mnie od tyłu wyjechał na to. Zauważyłem, że duży kaliber miał ten setką jeździł.
Crucial contribution.
Pięknie, kurde. Ale zobacz, też troszkę tam dołożyłem w tym mieście przynajmniej.
Jakie opinie na streamie?
Uff.
<laughs>
Że same nuby.
Klasa zespołowa na wysokim poziomie. No, nadaje się do ciebie na kanał wręcz.
To wręcz się nadaje.
Hmm.
Tylko trzeba by to najpierw nagrać, nie?
Ja mam, jak chcesz.
Zmontować.
Tyle, że z mojej perspektywy.
Wojtek zawsze montował takie te... Wojtek montował takie te y, plutonowe A Z P.
I Miku też.
To decyduj, zachować czy skasować?
Zachowaj, zachowaj, może coś się zrobi.
Dobra, to dziękuję wszystkim. Do następnego.
No, do następnego. Ja też zmykam, także dzięki. Trzymajcie się.
Nie wiem.
User disconnected from your channel.